Witam Państwa bardzo serdecznie. Jakiś czas temu za, nagrałem króciutki taki filmik, w którym poinformowałem wszystkich tych, którzy bez przerwy dopytują, kiedy czy będzie i kiedy kurs projektowania grafiki użytkowej w świetle tego, co ja tam zaprezentowałem, które opisałem właśnie w książce Życie symbolami pisane. Nie wiem, czy Państwo widzicie, to światło mi przeszkadza troszeczkę. Jestem autorem tej książki. No i w tej książce pokazałem, jak poprzez symbolikę znaków, kolorów, układów, liter i tak dalej, nawet papieru, można zdobyć informacje o ludziach, firmach, wyrobach i tak dalej. Wielu jest ludzi sceptycznych do tej dziedziny, wielu wierzy, wielu się wręcz zapalili do tej wiedzy, więc informuję wszystkich, że takiej szkoły nie będzie. Natomiast trzeba się po prostu nauczyć dobrze rozkodowywać, czy czytać tą grafikę, no i wtedy osoby takie będą mogły sobie wykorzystać tą wiedzę w swojej dziedzinie zawodowej, czyli projektowania. Ja osobiście nie chciałbym, żeby to się stało takie w projektowaniu bardzo modne, ponieważ ja osobiście nie projektuję od zera znaków firmowych. Jeśli ktoś chce, to proponuję, aby dał sobie zrobić komuś, a sam zrobił i tak dalej. I wtedy ja tą grafikę rozkodowuję, bo być może firmie grozi na przykład jakieś niebezpieczeństwo. Nie wiem, nie, w tej chwili nie dywaguję na, na tym, jakie to niebezpieczeństwa, ale ty, tych różnych kłopotów może być sporo. Natomiast kiedy firma ma jakiś znak firmowy i twierdzi, że nie idzie, coś się dzieje dziwnego, no to jeszcze wtedy sięgam do numerologii, bo tego się nie da oddzielić, proszę Państwa, od numerologii. Ta, to umiejętność czytania grafiki połączona z numerologią jest wspaniałym narzędziem. W związku z tym, jeśli jest znak, to ja wtedy patrzę, czy nie grozi jakieś zagrożenie, czy jest przypisane, bo ja projektując w świetle swojej szkoły mogę przeoczyć takie, takie momenty, takie ostrzeżenia. W związku z tym uważam, że należy czytać, umieć czytać, aby móc w różnych sytuacjach odebrać negatywny sygnał. Czasami są takie gazetki, w których kolorowe, w których jest dużo informacji i reklam. No i pod tych wizytówkach, wiem, szukam jakiejś firmy do, do jakiej wykonania usługi, to ja tylko patrzę, a albo jest to firma droga, ale solidna, albo jest droga i oszukują, albo w ogóle oszukują, albo jest no niby tania, ale byle jaka i tak dalej. Więc to z grafiki można wyżej. I właśnie ten odcinek jest nagrany po to, żeby przekonać tych ignorantów, czy niedowiarków, czy jakby ichkolwiek nie nazwać, że to się dzieje. To jest bardzo ważne ludzi, którzy sterują swoim życiem, bo większość to jest tak, urodził się i żyje i leci od, od dziennika do dziennika telewizyjnego. <clears throat> Natomiast ci, którzy mają życie w swoich rękach, to może się przy, okazać bardzo, bardzo dobrym jakimś, zresztą na spotkaniach jakichś tam autorskich, które kiedyś by odbywały się, często po jakiejś tam części wykładu okazało się, że ludzie, jest jedna, dwie, trzy osoby, które zaczynają kontaktować. Czyli okazuje się, że jest to możliwe do opanowania. No ale póki co to jest, każdy ma prawo decydowania o sobie. Natomiast w dzisiejszym odcinku oprę się o przykład, żeby był wiarygodny, bo to jest do sprawdzenia. Oprze się na znaku firmowym Janusza Zagórskiego, ponieważ w tym znaku jest pewna historia. Dzieje się i historia, ta, ta, ten proces, czy może historia, proces, który jeszcze trwa i on się jeszcze nie skończył. Ale to w trakcie wykładu pokażę. Proszę Państwa, zobaczcie sobie tutaj taki odcinek, gdzie pokażę Państwu właśnie jego wizytówki. No tu macie wizytówkę, kiedy Wojtka Drewniaka, niestety już nie żyjącego, i Janusza Zagórskiego. Kiedy pojechałem na nagrania do Janusza Zagórskiego, w trakcie pierwszego odcinka nagrywania Janusz mówi, że chyba będzie jeszcze ten drugi, dlatego że jest tyle ciekawych, nowych, nowatorskich informacji, że będzie drugi odcinek. Więc po nagraniu pierwszego odcinka, w tak zwanych kuluarowych rozmowach, Janusz wyjął swoją wizytówkę i mówi, no to co sądzisz o mojej firmie?
W tym czasie obecny Wojciech Drewniak, który niestety już nie żyje, wyjął swoją wizytówkę i pokazał, porównaliśmy te wizytówki i okazało się, że one są diametralnie różne, proste, klasyczne, ale one mówią o kto jest szefem, kto jest pracownikiem. To tu ma głos decydujący. Te wizytówki oczywiście są białe, kolor białego, tylko w trakcie skanowania wyszedł mi właśnie taki kolor, więc nie wiem, no ale przyjmijcie Państwo wiadomo, że one są śnieżno-białe, w miarę twarde. No więc przyjrzyjmy się wizytówce Wojtka Drewniaka. Patrzcie Państwo, jego, na jego wizytówce znak firmowy jest umieszczony w lewym górnym rogu, czyli przeszłość. Centralnie Wojciech Drewniak, no i no, dane loka, lokalizacji zakładu i, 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 i kontaktów. Natomiast na wizytówce Janusza Zagórskiego, patrzcie Państwo tutaj, jest zupełnie inna sytuacja. Różnicą, czy właściwie źródłem informacji są umieszczenie i wielkość znaków firmowych. Tu widać od razu, że Janusz nastawiony jest na przyszłość, na rozwój, duży znak firmowy i centralnie Janusz Zagórski, oczywiście większymi literami niż u Wojtka. No więc i tylko dane kontaktowe i to wszystko. I tu już na sam widok widzicie Państwo, że te różnice już mówią o podziale ról i tak dalej, kto kim jest w danej firmie. Minęło kilka lat i nagle zobaczyłem w internecie, że Janusz Zagórski ma zmieniony znak. Zaniepokoił mnie ten znak, tym bardziej, że pojawił się on w różnych wersjach, w różnych wersjach, o czym za chwilę opowiem. No więc miałem do niego zadzwonić, ale ponieważ już Janusz był w trakcie rozpoczęcia naboru chętnych na udział w wykładach na Harmonii Kosmosu i tak pomyślałem sobie, że faktycznie nie, dobrze byłoby tą sprawę omówić pro publico bono, czyli będą ludzie mogli sobie posłuchać, wymienimy sobie, jak ktoś będzie chciał wymienić sobie jakieś poglądy, pytania i tak dalej. No więc pojechałem na tą Harmonię Kosmosu i Działy się różne rzeczy dziwne. Są, podobnie działo się przy pisaniu książki, to ja już nie, nie będę o tym opowiadał, cuda się działy, żeby nie wydać tej książki, a w tym przypadku robiło, działo się wszystko, żebym ja tego wykładu nie przeprowadził. Przyjeżdżam na wykład, nie mam pendrive'a, więc samochód pędem do hotelu, daleko ten hotel był. Przyjechałem, przywożę pendrive, okazuje się, pendrive jest pusty. No, ale nie ze mną te numer, numery. W związku z tym yy, ja nie jestem, który tak szybko ustąpię. Jeśli coś ja chcę zrobić, to upieram się i to musi być zrobione, więc yy, postawiłem na nogi tych wszystkich in, yy, internet, znaczy operatorów tego imprezy, więc gdzieś tam w komputerach jakieś mi tam znaki pościągali, a oczywiście na słonecznie był, duże było i nie bardzo było te obrazy widać. Ale patrzcie Państwo, jak to wygląda. Otóż e, tu mamy wizytówkę, e, to mamy ten znak firmowy. Co tu się dzieje? No, była jak tu jakieś z lewej strony, z przeszłości, były jakieś, nie, no, jakieś pomysły, jakieś nieśmiałe działania, ale coraz bardziej odważne, potem już realizacja, już coraz bardziej co nauko, już konkrety, konkrety tu już zaczęły się dziać i powstał taki monolit. Ta firma, ta, ta telewizja internetowa już miała jakiś ugruntowany poziom. I w pewnym momencie, kiedy okazało się, że znak został zmieniony, postanowiłem, że opowiem to pro publico bono na właśnie tej harmonii kosmosu. I patrzcie Państwo, co się stało. O ile tutaj mamy rozwój, przyszłość, rozwój coraz większy, ten mono rośnie, rośnie, to tutaj mamy nagle zachwianie równowagi, jest pochylony i od dołu coraz mniej znika, co znika, co znika, co i też w kolorze zielonym. Nadzieja. No i proszę Państwa, w tym momencie Janusz chyba jest taki zdenerwowany trochę, mówi, ale to mi ekspert doradził. Jakiś tam pewnie ekspert od, od Feng Shui. W Polsce jest dużo ekspertów, właściwie większość ekspertów to Polacy. No więc e, Powiedziałem, że ekspert może i ma rację, bo tą zmianą ostrzegł Janusza, że coś się dzieje. Ale on sam nie wiedział, że on ostrzega swoim, swoimi jakimiś tam wprowadzanymi czy proponowanymi zmianami. No więc jak wygląda, więc jeszcze gorszą stroną było, że ten znak firmowy pojawiał się w dwóch wersjach. To jest jedna, pierwsza wersja poprawiona, zmieniona i tu jest druga wersja. Raz pokazał się taki, raz taki. No to mnie już bardzo utwierdziło w przekonaniu, że coś niedobrego nad firmą Janusza yy, wisi. Patrzcie Państwo, no z dółu gdzieś może jedna, dwie trzecie, może trzy czwarte koloru niebieskiego, czyli wiedza. Bo ta telewizja służyła propagowaniu wiedzy, różnej wiedzy tajemnej, psychotroniki, bioterapii, et cetera. Natomiast nad tym niebieskim nagle czarne chmury. No Państwo wiecie z przekonania, że jakieś powiada, że czarne chmury się nad nim gromadzą. To znaczy, że jest to zapowiedź czegoś niedobrego. Tym bardziej, że patrzcie, napis jest biały, pasywność albo pustka. Jakie znaczenie ten napis ma, pustka czy pasywność, to przekonamy się za jakiś czas. Ten proces, proszę Państwa, trwa nadal. To nie jest, ja już powiedziałem, i, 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 i coś takiego. Mimo że znak został zmieniony, bo ja zaprojektowałem Januszowi taki znak. Ale to nie jest do końca mój znak, bo też został zmieniony przez ekspertów. Ktoś zaraz może powiedzieć, no tak, ten znak jest niedobry, bo jest niezachowany złoty środek, złoty podział. W związku z tym odpowiadam od razu, że to odpowiada telewizji N T V, ponieważ telewizja idzie szerokim pasmem. Tam nieograniczona ilość tematów się przewija, wiedzy. Nie do, ta telewizja nie wnika, nie rozraz, nie roz, dąży roz, roz, rozdmuchania jakiegoś tematu, stworzenia szkół, tylko ona zajmuje się edukowaniem i informowaniem.
Właściwie bardziej informowaniem. W związku z tym tu nie jest zachowany złoty podział i to, ten kształt odpowiadałby temu. Natomiast ja z-, uczyniłem tutaj, że te dolne kwadra-, prostokąty były gra-, niebieskie, granatne i przechodzące w kolor złoty, czyli że przekazuje wiedzę, sam Janusz nabiera wiedzy, doświadczenia, robi to bardzo dobrze i to ma dać mu i sławę, i prestiż, i pieniądze. No ale zrobił to ktoś tak, jak, jak zrobił, więc nie mam na to wpływu. Ale proszę Państwa, co się dalej zdarzyło? Po skończeniu mojego wykładu, <clears throat> aha, jeszcze, żeby było, zamknijmy ten temat. Od mojego wystąpienia na Harmonii Kosmosu upłynęło pięć tygodni, plus minus jeden, dwa, trzy dni. I nagle rozeszła się wieść szybkością pioruna, że Januszowi zablokowano konto na YouTube. Zgadza się? Zgadza się. Ostrzeżenie nadeszło. Trudno określić tam co do dnia, czy tam jest, ale w tym przypadku przewidziałem, że coś zaczę, jakieś chmury czarne zaczną się gromadzić. No więc <clears throat> to już jest pierwsze potwierdzenie. Dalszych wniosków nie wyciągamy, bo ten proces się ciągnie, trwa jeszcze i jak <clears throat> będą konkretne wyniki tego, co ja przewiduję, to ja Państwu nagram filmik i zobaczycie, czy miałem rację, czy nie. A może nie. W każdym bądź razie po skończeniu tych, tego wykładu otoczyła mnie grupka słuchaczy, no więc chcieli zadać pytania, więc zeszliśmy ze sceny i na zapleczu tej, tej sceny odpowiadałem na ich pytania, interpre-, interpretowałem ich wizytówki, znaki, jakieś materiały, no już nie pamiętam, mnóstwo pytań było, więc trudno było zapamiętać. Natomiast przyszedł jegomość jeden i przyniósł, nie wiem teraz wizytówkę, czy to była ulotka, nie pamiętam, która przedstawiała coś takiego. Już Państwu pokażę. O, taki piękny znak, no ładny znak. Co się dalej działo, to ja Państwu dziś nie opowiem, tylko specjalnie pokazałem ten znak, abyście się Państwo przyjrzeli temu znakowi i spróbowali swoich sił interpretacji.
Natomiast za jakiś czas już jest zgoda właścicielki tej firmy, która wystąpi i opowie, co się działo po analizie mojego znaku i co ten znak zawiera. Także jak tylko sprawa dojrzeje, to będę Państwu mógł ten film nagrać i, i zaprezentować, abyście Państwo się przekonali, że to jednak umiejętność czytania grafiki, szczególnie ludzi, którzy poruszają się w biznesie, ma głęboki sens. Dziękuję Państwu za uwagę i do następnego spotkania. Dziękuję.